Siemano widzowie, z tej strony Ermiodek i zmieniłem nazwę kanału na YouTubie. Teraz mam Ermiodek, wcześniej miałem Koteczek. No i dzisiaj pokażę wam trzy gierki z prywatnego serwera Brawl Stars. A jak będą krótkie lub szybko zginę, to będzie więcej. Wczytuje nam się teraz gierka. O dobra jest. Dajemy sobie klona. Niszczymy skrzynkę. O nie, to jest Byron. To musimy go... Jezu, myślałem, że mają soja. Bym się wkurzył, gdyby mieli soja. I też, jeżeli mam dziwny głos, to przepraszam, ale jestem przeziębiony. O nie, tam jest ten Byron. O nie! Dobra. Idziemy. Atakują do mnie. Atakują do mnie. No. Oni tam strzeli. Dajemy klonika i na S. Co oni mają 27 power cube'ów? O nie. <coughs> Porażka. Gramy Leonem. Leon najlepszy. I Kruk najlepszy. To dwie skrzyneczki. O nie, Edgar, proszę nie. Sojusz, Edgar. No przecież ja teamek. Dobra, idę cię zabić. Tam jest Mortis. Wyciszyłem grę, żeby było mnie słychać, bo raz już nagrałem film i gdy go obejrzałem, to nie było mnie nawet słychać, więc mogę trochę nagłośnić.
Tam jest Belle. Łatwiutko. Łatwiutko z tobą. O, Squeak zginął. O nie, Spike. O nie, zabrałeś mi. Nie, nie, ty masz wcelowanego aima. Tym Star Powerem. Ja uciekam. Nie. Ała! Wiedziałem, że to się tak skończy. <coughs> To ja sobie teraz wezmę pana Squeaka. I też w opisie tego filmu będziecie mieli link do kanału mojego kolegi. Fajnie by było, gdybyście go zasubskrybowali. No. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. I miłego dnia, nocy, wieczoru, wszystkiego. Pa, pa.